Glosariusz Wielkiego Postu. Piętnasty już słowo, owoc. Piętnasty dzień Wielkiego Postu. Zostało nam już dwadzieścia pięć dni. Czy widzę już pierwsze owoce tego czasu? Jakieś zalążki tych owoców, które chcę zebrać w Wielkanoc. Czy już widzę pierwsze poruszenia duchowe? To jest ważna obserwacja, żeby, tak jak na przykład rolnicy czy ogrodnicy, co jakiś czas zaglądać pod listek, pod kwiatek i zobaczyć, co się dzieje. Czy roślina dobrze rośnie. Tak samo i my chcemy patrzeć i szukać już z nadzieją pierwszych owoców Wielkiego Postu. Mam przynieść owoc. Owoc zmartwychwstania, owoc nowego życia. I nie tylko tak naprawdę chodzi o Wielki Post, ale o całą naszą egzystencję, całe nasze życie. Przynieść owoc. Można przynieść owoc śmierci, tak jak w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Można zabić brata. Ta historia dzieje się przecież już od Kaina, od synów Jakuba, po dziś dzień. Można przynosić owoce śmierci, ale można też przynieść owoc życia. I po to wchodzimy w Wielki Post, po to próbujemy różnych ćwiczeń duchowych, by rzeczywiście przynosić owoc, błogosławiony owoc w naszym życiu. Amen.